Strony po... Aftonek. Mm. Dobra, dość.
No. Siema, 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 dobra, zaczynaj, zaczynaj.
No i mamy radiowego, nie?
No, siema. Zarąbiste wejście.
No, no po prostu wy...
<laughs> O tak! Janek, to jest pierwsza rzecz, jaką kiedykolwiek wcześniej zagraliśmy, prawda?
No tak. I love...
Czacha. Ej, pamiętasz tego dużego stwora, co cię zabił?
Ta.
Kiedyś? I to było, to nie było na filmie wtedy.
No.
To jest ta mapa.
No.
No trochę as. E, tu pusto jest. A, tu jesteś.
O, pajac.
Pajac?
Pajac.
Te, bo chłop dźwięki wydaje.
Zauważyłem, wiesz?
Dobra, mam koronę za sześćset. A zauważyłeś, że pod...
Starajmy się nie przeklinać.
Ej, za... Zauważyłeś, że pod zbyt niskie rzeczy nie da się wejść?
No.
Jestem wyższy od ciebie. Karzełek.
O ty.
O nie, pozytywki. O chuj.
Eee, ostrożnie, ostrożnie.
O, dobra. I to jest druga.
O kurde, jakieś, jakieś bobo.
Czekaj, ja to zrobię. O?
No, dawaj, dawaj.
No puść!
Ile?
Nie wiem, ale to jest diament.
Dobra. Za chwilę możemy wracać. Dobra, wracamy.
No easy. Walałeś mnie.
Ale mnie to obchodzi, wiesz?
Hi.
Bang.
No i pięknie.
Elegancko.
O f... Ej.
<gasps> Spłucz mnie w kiblu.
Dobra. <laughs> Nie, ty mnie spłucz, ty mnie spłucz.
Dobra.
Okej. <laughs>
Ej! Dostałem! Ja chcę wyjść, puść mnie! Puść mnie, szatanie!
Dobra, nie powtarzaj znowu tego.
Właściwie jak to to jest ten taksman?
Nie mam pojęcia. I nigdy nie dzwoń do mnie na filmie.
Czemu?
Bo, bo, no, no, no bo nie.
Teraz co kupujemy? Jakieś granaty, nie?
Bo mam zły dzwonek.
Czy ty sobie ustawiłeś idola?
Sprawdź.
A nie, dobra, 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 nie wiem coś. Dawaj patelnię kupmy.
Ty, dobra.
Nie, bo ona jest za dwadzieścia osiem kafli. Au! Minę kupmy!
Pała Deluxe.
Au! Dobra, wypier papier ode mnie, nie? No ja pier...
Po prostu do mnie nie dzwoń, okej?
Nie żyjesz. Nie żyjesz. Biorę granata. A ten, ten jest mój.
Kurwa.
A. Dobra. Ale kto to jest ten taksman?
No nie wiem!
O nie!
Nie!
Tylko nie to!
Wszystko tylko nie to.
My jesteśmy w, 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 w dupie jesteśmy.
Potężnej.
O, korona. I diament.
Uważaj na diament, bo on się może łatwo potrzaskać. A, uwaga.
Mamy trzy trzysta.
Run. To ja być moja pierwsza miniaturka.
Co tam?
Że my na tlen run.
Au!
Przepraszam.
Wydupię się w powietrze.
Nie wysadzaj się, życie jest piękne!
Jeb!
Jeb. Bez przeklinania.
Tego przegapiłem. <laughs> Ile mamy?
Czy ty jesteś upośledzony? O, o.
Sześć mamy.
Zobacz. Uwaga.
Primów tutaj.
Dobra, nie marudź, tylko mi to...
My już byśmy, chłopie, mogli iść!
Idę. Nie, bo mamy dwa extraction pointy. I takie twoje myśli. Czy ty jesteś upośledzony?
Nie, to ty jesteś upośledzony! O fuck!
Mówię o twojej... Co?
Gówno!
No właśnie. Ciągle myślisz o gównie.
No idź dalej, idź. Idź, bo zbiłeś coś za sześć koła. Ty idziesz pierwszy. Jeszcze tysiaka nam brakuje.
Ale mamy dwa extraction pointy.
Mać.
Dobra, załatwiamy jeden.
Ej, bo mamy dziesięć koła już. To jedzie. O, hi.
Hi.
I drugie dziewięć. Czekaj. Tu idziemy.
Oglądałem sobie Oshinoko, wiesz?
I?
No i fajnie, obejrzałem ten. Chyba do czwartego odcinka.
Do przodu trzy. Do, do przodu dwa razy. I tu już się zacznie prawdziwa rzeź.
Czemu? Co o tym wiesz?
No sprawdź na mapie.
O!
Jest chyba ten z tą spluwą tutaj.
Raczej nam się uda.
Tworzy nam, weź, wam małpę. No. Tu jest w razie czego kryjda, nie?
No.
Dobra, idź pierwszy.
Dlaczego ja?
Bo ja mam wózek.
A. Daj wózek. Ja mam wózek.
Nie! Bo to są moje nagrywki! <gasps> Strzelajec? Żyjesz?
Żyję.
Strzelajec to był?
Nie. Ej, może granata użyj.
Właśnie, bo ja mam granat.
Ja posadzę minę.
Nie! Jak to się używa? Zwróć jej uwagę.
O shit!
Mm. To już czarno to widzę. Weź mój łeb.
Byś nie zbił tego wazona za sześć koła, to już byśmy wygrali.
Hmm. O, pajac. Hmm. Może to uda? Nie wiem. Oby. Głowa, głowa, głowa! Proszę. Wyjdziesz. A no tak. Mm. No, dalej. Znaleźć. Dobra, no to już po mnie. Czekam w skokach. Jest!
I'm alive!
Nie ma krejdy. Idziesz pierwszy.
Dobra. Not funny.
<clears throat> Ciekawe, czy ten potwór słyszy.
Sprawdźmy. A!
Ty, to nie słyszy. Ty nagrywasz?
No?
A, dobra. Dobra, chłop poszedł tam.
Not funny.
A nie idzie. Coś czuję, że nie wyjdziemy stąd prędko.
Masz ten granat?
Tak, a co?
No to wysadź go w powietrze.
Dobra. No masz go wysłać. E, e, e!
Co jest?
Geniusz, nie. Geniusz. Musiał jeszcze E kliknąć, żeby ten granat odpalić, geniuszu.
Proszę, damy radę. Oko. Nie. Jest!
Jest! Słuchaj, to oko prawie by mnie zło. Jest!
Uff.
I o wolę ty!
To było ciężkie. Ja chcę to.
No bardziej zesrać się już nie da, nie?
Ja chcę to. Nie, ja to muszę mieć.
Ale co ty zrobić, jak ty...
To wali! Zobacz!
piętnaście minut mi zostało.
Dobra. Ja biorę to.
<clears throat> Teraz ja coś wezmę. I słuchaj, żeby odpalić ten granat, to jeszcze musisz E kliknąć. Kompresuję cię. Co bierzemy jeszcze? Kaczuszkę? Dawaj jakieś ulepszenia. Stamina, stamina upgrade.
Dobra.
Sprint speed. To jest to?
Nie, stamina. To tutaj. Tutaj jest.
Gdzie?
No to trzeba przed tobą.
Gdzie jest to?
Czy ty jesteś upośledzony?
Ale to jest tylko jedna sp- stamina.
No to... No to bierzemy aptekę.
Ja to bym wziął sprint speeda. Ja bym wziął sprint speeda.
A ile kosztuje?
Dla siebie. <clears throat> Szybciej biegasz.
Dobra, a jest jeszcze jakiś?
Jeszcze sobie wezmę stamina upgrade.
Print.
Nie starczy. Musimy ten kilo wywalić.
Nie!
Następnym razem go kupimy, Janek!
Nie ma mowy!
Dobra, to co wywalamy? Co to jest to za pięć? Sprint speed. A to dlaczego to jest za siedem? A to za pięć?
Nie mam pojęcia. Dobra, wywalam to.
Nie, wywal stamina upgrade. Sprint speeda weź. Czyli to jest stamina.
Pyk.
A, dobra.
<gasps> Zaraz wybuchnie.
Ty zdechłeś?
Tak. Dziękuję, że pozwoliłeś mi zdechnąć. Moje.
<clears throat> Sprint speed. Faktycznie szybciej się biega.
Uuu, zajebiście.
Ale stamina leci szybciej.
No.
Teraz wziąć jeszcze stamina upgrade i jesteśmy ruszeni.
No. A! Mycjanek Station. Moje.
No dobra, to trzeba brać, nie?
Moje!
Ej, bo ja mam cztery H P!
Skąd?
Ej, serio mam cztery H P tylko.
No jak ci, jak oddaje się H P? Ja mam jeden H P.
Nie wiem, ale mam tylko... Ja mam tylko cztery H P.
Ja mam jeden.
Mam jakiś big pierścionek za pięć. To jest chyba z tym, z ze strzelbą, nie?
Nie wiem.
Oj. Bo jak tak, to...
Kibel, spłucz mnie.
Jak tak, to jesteśmy obaj na strzałach.
Jestem w kiblu. Where are you?
Ej, ty konsola to jest.
Ło! To jest?
O, haj.
O!
Diament. Więcej?
No.
I dwa extraction pointy.
Jak widać.
I nie wziąłeś kilofa, geniuszu.
Mam.
A. Dobra, nie naparzaj mnie, bo jeszcze zdech. Czekaj, bo tu jeszcze jeden po pokój jest.
Ten największy. A nie tu.
Nie, tu jest jeszcze. Tu. Kibel.
Weź mnie spłucz.
Dlaczego?
Wii!
Wleciałeś w powietrze. Tak, został tylko ten największy. A wiesz, co to znaczy?
O. Kapusta!
O kur... Co to za gówno?
Nie, nie naprowadź kursorem na nią. Bo wtedy stanie się tym, predatorem.
Czemu? Predator.
Tak, predatorem.
Ja nie mogę mieć cały czas kursora w górze. Celownika. Weź ją, weź, przytrzymaj jakoś, złap ją.
Gratulacje! A nie mówiłem? Predator!
Ale to widzisz, bo się na nią gapić, bo nie wolno było jej trzymać.
Jedno i to samo!
Ej, bo tu można coś napisać, Janek! I gdybyśmy coś napisali, to byśmy przeżyli, wiesz?
A skąd wiesz?
Bo testowałem!
Nie, zostań!
Bo testowałem! Słyszysz? Testowałem to!
Tak, słyszę cię.
I zdąży, zdążyłem na...
Dobra, to chyba na koniec dzisiaj. Słyszysz mnie?
No.
To dzisiaj na ko... Na dzisiaj koniec, o.
O, no właśnie.
No to żegnam was, widzowie.
Ja też was żegnam.
Będę miał dużo do obejrzenia. Tyle cenzury.
No.
Dobra. Bye.
Nara.
誰かを好きになることなんて私わからなくてさ、嘘か本当か知りえない、そんな言葉にまた一人落ちる、また好きにさせる。